Zobaczcie, miałem tego nie pokazywać, ale kupiłem jakiś profesjonalny pas, aż się zdziwiłem, bo przyszedł w puszce. W tej puszce przyszedł. Nawet nie będę jej wyrzucał, bo jest taka ładna pucha solidna. Hmm. Slimming Belt. Nie wiem, czy to jest firma, czy co, ale to jest niby profesjonalny pas. Ten właśnie kupiłem na brzuch. W opiniach czytałem, że on jest bardzo szeroki, ja tu kupiłem jeszcze takie dwa trochę tańsze pasy, a one widać są szersze. Ale ten fajny, zobaczcie, jaki on ma fajny rzep. Hmm. Bo no dlatego kupiłem jakieś takie lepsze, profesjonalniejsze, bo kiedyś kupowałem takie ta tanie pasy neopremowe za jakieś tam yy, dwie dychy i były takie badziewne, że się rozwalały, nawet nie miały tych obszyć po bokach i się zaraz rozwalały, rozczapiżały się, po, poszycie odchodziło od pianki neopremowej, a tu jest jakiś taki inny, lepszy rzep. Powłoka taka od środka jakaś yy, termiczna, że ona fajnie temperaturę trzyma, że jak sobie takie coś do treningu będę zakładał, to przy okazji ze śmietnika będzie trochę przy okazji tłuszcz schodził, chociaż no ja nie mam jakiegoś mega tłustego śmietnika, ale to też będzie jako dodatkowe usztywnienie takie, nie? Kręgosłupa. I tu dwa też takie pa- pasy trochę lepsze. O ten to kosztował chyba z siedem dych. Te kosztowały chyba po jakieś cztery dychy sztuka. Yy, jakieś Fi, Fitli firma czy coś takiego. Też są oblamowane w koło, takie żeby się nie rozłaziły, nie rozczapiżały, obszyte lamówką w koło. I są bardzo szerokie. Hmm. No już nie mają takiego ładnego y, poszycia pod spodem, ale też jest takie materiałowe, nie jest takie klejące się, takie bezpośrednia goła pianka, tylko jest jak, też jakaś taka powłoczka. Hmm. Także są całe takie fajnie obszyte i te dwa pasy będą na kolana. One są długie takie, o. To ma chyba z półtora metra ten pas. Te, te tańsze już mają taki zwyczajny rzep. Hmm. Ale mam takie dwa. Przynajmniej na jedno kolano, które mnie czasem pobolewa przy robieniu dwugłowych, to będę sobie owijał te pasy. A może nawet będę sobie owijał obydwa kolana i będę robił siady z większym ciężarem. Albo hmm, jeden na jedno kolano, a drugi na zapas, nie? No i takie pasy. A przy okazji zamówiłem już cztery plakaty, także jak one mi przyjdą, to wszystkie te ściany tam, tą całą niebieską farbę i drzwi, znaczy na jedne drzwi na brązowe to już sobie przy, przybiłem na górną futrynę, bo tam nie chcę komuś na drzwi przybijać, to tylko na górną futrynę yy, przybiłem stary kalendarz taki, co miałem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale to, to, to nie szkodzi, ważne, że tylko jest obrazek, tam taki koń. Pokażę wam to następnym razem, jak już będą plakaty. Hmm.
Cztery plakaty, jeden metr na metr. Yy, na ścianę tam, gdzie były puzzle, bo puzzle zdjąłem i powiesiłem w domu. Bo jednak tam szkoda tych puzli. One tam są niepotrzebne, one i tak za mało pokrywają ścianę, a tutaj yy, w domu sobie w to miejsce, które miałem dołożyć puzzle, dołożyłem tamte wzięte ze strychu i tam pójdą tylko i wyłącznie plakaty. A tutaj już mam prawie całą ścianę obwieszoną puzzlami, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć sztuk. Tutaj trzy sztuki, w kuchni cztery, w przedpokoju jedne, na korytarzu jedne. A na siłowni będą tylko plakaty. Takie plakaty, tam jakiś wilk, jakieś czaple, jakiś, jakaś tam panoramka, yy, jakieś morze z niebem i coś tam jeszcze. Także to na razie na tyle.